Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. Otwieram posiedzenie sesji Rady Miasta w Pionkach. Sesji, która w zasadzie ma tylko jeden punkt, mianowicie przyjęcie przez Radę ślubowania ze strony nowo wybranego burmistrza, pana Romualda Zawodnika. Stwierdzam na podstawie listy obecności radnych, że w sesji uczestniczy komplet, czyli 15 radnych, a więc kworum zostało spełnione i obrady sesji są prawomocne. Bardzo proszę o wprowadzenie sztandarów instytucji miejskich i organizacji. Proszę o postawę. Proszę o zajęcie miejsc. Szanowni Państwo, jak nie trudno się zorientować, uroczystość ta jest dla nas wszystkich uroczystością podniosłą. W związku z powyższym proszę wybaczyć ewentualne drobne lapsusy językowe, ewentualnie emocjonalne potknięcia. Mam nadzieję, że z czasem zarówno ja, jak i wszyscy uczestnicy życia społecznego naszej społeczności będziemy nabierać coraz więcej sprawności językowej, mimo że jest ona nam jakoś tam dostępna, ale zawsze te emocje wzbudzają dodatkowe, że tak powiem, ekstremalne wrażenia.
Zaprosiliśmy bardzo wielu gości, niektórzy niestety z racji tego, że w dniu dzisiejszym odbywają się również bardzo podobne uroczystości zarówno w mieście Radomiu, jak i we wszystkich niemalże gminach naszego powiatu. Nie wszyscy mogli być dzisiaj obecni. Niestety nie ma z nami aktualnych władz ustawodawczych i wykonawczych powiatu, ale bardzo serdecznie witam radnych powiatowych, a w osobach pani Marzeny Murawskiej i pana Jana Sieka, przedstawicieli organizacji politycznych i komitetów, które brały udział w ostatnich wyborach. Jest z nami pan Wojtek Butyła, bardzo serdecznie witam. I pan Kazimierz Myśliwiec, który siedzi obok mnie. Spośród zaproszonych kontrkandydatów pana burmistrza odwiedzili nas dzisiaj z całą pewnością, bo ich widzimy, pan Bartosz Staniewski i Jan Siek. Spośród zaproszonych gości hierarchów naszego kościoła witamy księdza Leona Czerwińskiego jako jedynego członka. Ja jeszcze mała dygresja. Chciałbym pogratulować serdecznie panu burmistrzowi, upoważniony przez pana Andrzeja Łuczyckiego, który właśnie składa również ślubowanie i przyjmuje ślubowanie prezydenta miasta Radomia. Bardzo serdecznie witam dyrektorów jednostek powiatowych reprezentowanych tutaj przez szkoły, Miejską Komisję Wyborczą, w stosunku do której mamy bardzo wiele sympatii, szczególnie ostatnie nasze spotkania były dosyć intensywne, dyrektorów gminnych jednostek organizacyjnych, wszystkich, kierownictwo Urzędu Miasta w Pionkach, dyrektorów przedszkoli, szkół i gimnazjów miejskich oraz innych instytucji z terenu naszego miasta. Gorąco również witam przedsiębiorców, przedstawicieli lokalnego biznesu. Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać i mieć możliwość pełnego działania w naszych miejskich strukturach, chciałbym prosić Państwa o powstanie i Pana Burmistrza proszę o złożenie ślubowania.
Obejmując urząd burmistrza gminy miasta Pionki,
Obejmując urząd burmistrza gminy miasta Pionki,
uroczyście ślubuję,
uroczyście ślubuję,
że dochowam wierności prawu,
że dochowam wierności prawu,
a powierzony mi urząd
a powierzony mi urząd
sprawować będę tylko dla dobra publicznego
sprawować będę tylko dla dobra publicznego
i pomyślności mieszkańców gminy miasta Pionki.
i pomyślności mieszkańców gminy miasta Pionki. Tak mi dopomóż Bóg.
Rada Miasta Pionki stwierdza fakt złożenia ślubowania i przyjęcia go przez Radę Miasta Pionki. Bardzo proszę o zabranie głosu przez pana burmistrza miasta Pionki, pana Romualda Zawodnika.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, moment ślubowania kończy proces wyłaniania nowych władz samorządowych. To bardzo ważny moment. O ile świętem demokracji są wybory, to istotą demokracji jest cykliczna wymiana władz i ta się właśnie dokonała. Przystępujemy do pracy, dumni z wyboru i mandatu, który otrzymaliśmy od mieszkańców. Każdy z nas, radnych, ja jako burmistrz, mamy prawo do osobistej satysfakcji, że uzyskaliśmy taki poważny, potężny dowód zaufania, wyraz nadziei mieszkańców naszej społeczności, że najlepiej będziemy sprawować urząd dla dobra naszego miasta. Satysfakcja niesie z sobą również potężny ładunek zobowiązania. Przyjęliśmy na siebie obowiązki, musimy sprostać wielu ludzkim nadziejom. Te nadzieje w naszym mieście to przede wszystkim praca. To, że w tym miejscu nasz dom będzie najpiękniejszym domem dla naszych rodzin.
Ciężar odpowiedzialności związany z objęciem urzędu, z przyjęciem na siebie roli władzy, a władzą jest Rada Miasta i burmistrz, dla mnie ma jeszcze jedną potężną perspektywę, którą uświadamiam sobie zawsze wtedy, gdy staję w obliczu narodowych świąt, przed pomnikami, mogiłami tych, co odeszli. Bo nasze zobowiązanie, nasza odpowiedzialność to odpowiedzialność wobec tych, co żyją i wobec tych, co odeszli przed nami, nierzadko poświęcając swoje bardzo młode życie, jedyne życie, jakie każdy z nas otrzymał po to, aby nasz kraj był wolny. Dlatego każdy z nas pewnie ze wzruszeniem, witając tutaj sztandary, te dumne sztandary polskie z orłami, wsłuchiwał się w melodię hymnu narodowego. To jest zobowiązanie wobec naszych praojców, którzy umierali z nadzieją, że Polska będzie wolna, niepodległa. Umierali zawsze z przeświadczeniem, że ich ofiara warta jest takiego marzenia i takiej nadziei. Dzisiaj żyjemy w absolutnie wolnej Polsce. Ona jest w naszych rękach, a my dzisiaj, przyjmując mandaty radnych, burmistrza, przyjmujemy zarazem odpowiedzialność za ten skrawek naszej ojczyzny, który jest w naszych rękach. To zadanie niełatwe, ale przecież podjęliśmy się go. Wobec tego w tym uroczystym, podniosłym momencie powinniśmy zdobyć się na uśmiech, nie tylko powagę, bo przecież damy radę. Żyjemy w przepięknych czasach i w przepięknym miejscu. Naszą siłą, bo jest to przepiękne miejsce na ziemi. Myślę, że sprostamy, podjęliśmy się tego, damy radę. Z Państwa pomocą nasze miasto będziemy dźwigać wysoko, tak tylko jak sięgają nasze marzenia. Dziękuję za zaufanie, dziękuję za Państwa obecność i dziękuję Państwu za to, że ten moment jest tak doniosły, tak piękny. Warto, aby takie chwile świętować, czcić w godny sposób. Dziękuję za to uprzejmie.
Panie burmistrzu, zawsze ktoś musi być ten pierwszy. Tym razem padło na mnie, ponieważ kto ma mikrofon, ten ma władzę. Szczere i serdeczne życzenia sukcesów, powodzenia, wspólnej owocnej pracy i wspólnej realizacji wszystkich projektów, których realizacji się podejmiemy, z założeniem doprowadzenia ich do końca. Serdecznie gratuluję w imieniu własnym i całej Rady. Przepraszam, że przez stół.
Proszę Państwa, za chwilę poproszę Państwa o zabranie głosu. Chciałem jednocześnie przeprosić, bo tak jak sobie wywróżyłem, lapsus był, a że siedzi na początku w pierwszym rzędzie pan wójt Sławomir Stanik z gminy Kowala, serdecznie go witam i zauważyłem w odległości kandydata pana Krzysztofa Miśkiewicza. A teraz kto z Państwa, witam serdecznie. A teraz kto z Państwa chciałby zabrać głos, żeby złożyć życzenia panu burmistrzowi, a może i radzie przy okazji? Serdecznie proszę o krótkie wystąpienia, nie za długie.
W takim momencie chciałoby się wypowiedzieć to wszystko, co kryje serce, ale słowa nie zawsze wyrażają w sposób łatwy. Dlatego pozwólcie, drodzy Państwo, że odwołam się do naszego wielkiego rodaka, świętego Jana Pawła II, który w dniu 2 czerwca 1979 roku, kiedy po raz pierwszy przybył jako pielgrzym papież, spotkał się w Belwederze z naszymi władzami i wówczas skierował bardzo ciekawe, ciepłe słowa. Kościół stara się służyć ludziom również w doczesnym wymiarze ich życia i bytowania, a ponieważ wymiar ten realizuje się poprzez przynależność człowieka do różnych wspólnot narodowych, państwowych, a więc razem społecznych, politycznych, ekonomicznych, kulturalnych, Kościół wciąż na nowo odczytuje swoje posłannictwo w odniesieniu do tych dziedzin życia i działalności człowieka. Chciałbym bardzo serdecznie i panu burmistrzowi, i całej Radzie Miasta na czele z panem przewodniczącym Rady, zastępcami, złożyć jak najserdeczniejsze życzenia, żeby ta społeczność była dla nas Radością, że możemy służyć jedni drugim. Pan burmistrz i rada całej naszej miejskiej społeczności i okolicy. Natomiast my, żebyśmy umieli wspierać w sposób należyty. Święty Franciszek Salezy powiedział kiedyś takie bardzo ciekawe zdanie. Trzeba umieć zakwitnąć tam, gdzie Bóg nas posiał. Życzę nie tylko tego, by kwiat młodych ludzi podejmujących nowe zadania na czele z panem burmistrzem rozkwitał, ale i wydawał piękne owoce dla całej społeczności lokalnej, a może i szerzej. Szczęść Boże.
Niniejszym ogłaszam, że zamykam drugą sesję Rady Miasta Pionki. Dziękuję serdecznie. Natomiast w imieniu pana burmistrza, a szczególnie pani burmistrzowej, zapraszam, która będzie gospodynią na parterze, zapraszam państwa na parter tego pięknego obiektu, na spotkanie towarzyskie, gdzie mam nadzieję wyrazy sympatii wyleją się bardziej niż tutaj na sali. Dziękuję uprzejmie i zamykam dzisiejszą sesję.
Starczy już. Starczy już to dzisiaj. O, właśnie, jako...
Burmistrza przewodniczącego to nie zdejmiecie? No właśnie. Burmistrza z przewodniczącym to się nie da.
Pięknie. Pięknie. Już mogę? Panie burmistrzu, ja
Dużo, dużo zdrowia. Pieniążków, żeby pan miał w kasie tyle, żeby dla wszystkich starczyło. I dla nas również. Dziękujemy.
Tak, w imieniu Krzyśka chciałbym złożyć gratulacje i list taki gratulacyjny w imieniu Krzyśka prosił, żeby przekazać swoim własnym jak najlepiej.
Przepraszam, ale ja będę zasłaniała. Witam panie burmistrzu. Dyrektorze.
Ale dżentelmena kobieta.
Nie, nie. Deklarujemy współpracę, chęć pomagania. Jeśli takowa jest potrzebna, a na pewno. Ja deklaruję, że wszyscy odpowiedzialni. Staniemy na wysokości.